Dobra, tu, tu. <laughs> Synchro.
<laughs> Już było. Co poprawiasz? <laughs>
<laughs>
Mów mi więcej, mów mi na ucho. <laughs> Siemanko.
Cześć.
Witamy w kolejnym odcinku serii Jak działają poszczególne sprzęty do badań paranormalnych. Dzisiaj mamy dla Was no, coś, czego praktycznie każdy używa, czyli mierniki pola elektromagnetycznego, klasyczna K dwa i może troszeczkę mniej klasyczna, yy, no może z drugiej strony bardziej, bo analogowa,
No.
no nie K dwa, po prostu miernik pola.
Ogólnie urządzenia te reagują na zmiany w polu elektromagnetycznym.
W naturze czy w przedmiotach codziennego użytku na pewno będzie reagował e, taki czy inny rodzaj miernika na wszelkiego rodzaju sprzęty elektroniczne, kable w ścianach, jeżeli odpowiednio blisko podejdziemy, e, nie wiem, kuchenkę mikrofalową, e, fale radiowe i tak dalej, nie? W naturze też może reagować na przykład na e, wyładowanie atmosferyczne, jeżeli akurat go włączymy podczas burzy. Natomiast nie będzie reagować na naturalne pole geomagnetyczne Ziemi, dlatego że to pole jest stałe, a jak wspomnieliśmy, te urządzenia reagują tylko na zmiany w polu elektromagnetycznym.
K dwa ma skalę pięciu poziomów akurat. Gdy ją włączymy, jakby ona zawsze świeci się tutaj, no, żeby sygnalizować, że jest włączona, oraz jakby to pokazuje taką stabilną, e, stabilną pozycję po prostu. No i generalnie jakby te pierwsze poziomy wskazują właśnie na te małe pola właśnie typu kable i tak dalej. Natomiast te największe już reagują na włączoną mikrofalówkę, czy nie wiem, gdzieś bardzo blisko jakiś zasilacz w komputerze, nie?
W komputerze na przykład, no.
Czy, czy, czy coś takiego. Dodatkowo urządzenia też działają na właśnie fale radiowe czy G S M, dlatego jak przyjeżdżamy gdzieś do jakiegoś miejsca i zaczynamy badania, musimy w telefonach każdy z ekipy włączyć po prostu tryb samolotowy, bo wystarczy jeden z, jakiś S M S, wystarczy jakieś połączenie i po prostu jakby no mamy już odczyty praktycznie do końca skali, nie? Mogą się takie zdarzyć.
Tak, no skok jest gwarantowany, nie?
Tak.
I co więcej, co zauważyliśmy na początkowych naszych nagraniach, i tutaj kajamy się za popełnienie błędu, ale właśnie też przestrzegamy przed powieleniem tego błędu. Ten przynajmniej, bo ten nie reagował, ale K dwa może reagować na telefon bez karty SIM. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli telefon nie ma karty SIM, ale nie ma też włączonego trybu samolotowego, to wciąż może próbować wyszukiwać różnego rodzaju fal, czy to Wi-Fi, czy Bluetootha i tak dalej. No i wtedy, tak jak w naszym przypadku było na, na Zofiówce, nie?
Mhm.
O czym też wspominaliśmy w analizie tego materiału, właśnie generował takie bardzo jakby symetryczne, nie symetryczne, cykliczne skoki w takich samych odstępach czasowych.
Cykliczne, no.
Telefon bez karty był położony po to, żeby nagrywać właśnie I M F-y gdzieś tam na, na podłodze, czy gdzie, gdzie tam je sobie tam kładliśmy.
Mhm.
No i dopiero po powrocie się zorientowaliśmy, że troszeczkę nas to wtedy wprowadziło w błąd, nie? Jakby nie wszystkie skoki wtedy były tego typu, ale, ale duża część właśnie była spowodowana zbyt bliską odległością od y, telefonu.
No.
E M F?
Mhm.
E M F reaguje w bardzo dziwny, regularny sposób, nie?
No właśnie to jest takie... Hmm.
Zbyt synchroniczne.
Natomiast jeśli wykluczymy te wszystkie czynniki właśnie typu telefon czy cokolwiek, czy jakiś prąd w budynku, który teoretycznie powinien się tam znajdować, jakby biorąc pod uwagę miejsca, w które jedziemy.
No, ale gdyby się zdarzyło, że będziemy gdzieś, gdzie jednak jest ten dostęp do prądu, no to wtedy wiadomo.
Tak. Natomiast jeśli właśnie wykluczymy wszystkie te czynniki, a jakiś skok dostaniemy, no to możemy już powiedzieć, że mamy do czynienia z jakąś anomalią.
Tak, tak. No to jakby wtedy należy też potwierdzić z innymi jakby zdarzeniami, czy hałasami, czy odczytami na innych urządzeniach, żeby jakby pójść o ten krok dalej do tej konkluzji, że mówimy o zjawisku paranormalnym, ale co do zasady już tutaj mamy trop, że jakaś anomalia miała miejsce.
Mhm. Tak.
Faktycznie, bo nie powinno, taka anomalia nie powinna wystąpić ze swojej natury, nie? My mamy też, tutaj pozdrowienia dla mojej mamy, kiedyś oddam, ale nie dzisiaj. Mamy też E M F-a analogowego, który pokazuje skalę w mikroamperach i różni się generalnie tym, że działa troszeczkę bardziej jak klasyczna antena, to znaczy, że wbudowana w niego cewka indukuje prąd w zależności od zmian w natężeniu pola elektromagnetycznego i w ten sposób się przesuwa wtedy ta wskazówka. No.
Tak, i dodatkowo jakby akurat w porównaniu do K dwa wydaje też dźwięki przy okazji.
Tak, bo jego w ogóle można, my to pokażemy na detalu, ale tak pokażę tu ogólnie, ma kilka trybów, może oczywiście pokazywać poziom baterii, pole magnetyczne, pole elektryczne i sumę tych dwóch pól, czyli właśnie pole elektromagnetyczne. To jest to, czego my zawsze używamy, bo to nas najbardziej interesuje pod kątem zjawisk paranormalnych.
No i jak słychać, drugie pokrętło jest jakby odpowiedzialne za, jakby za wrażliwość tego dźwięku, więc jeśli damy na fulla, no to on zawsze będzie ten dźwięk wydawał, no ale trzeba znaleźć taką pozycję, żeby była na tyle niska, żeby w trybie czuwania ten dźwięk się nie wydobywał, no ale w razie jakiegoś skoku, no to żebyśmy to słyszeli.
Mhm. Ten miernik jest płynniejszy niż K dwa. On reaguje jakby mniej zero-jedynkowo w porównaniu do, do K dwa, gdzie K dwa po prostu pokazuje dany zakres, ale tak naprawdę nie wiemy, czy jest mocniejszy, czy jest y, słabszy.
Mhm.
Natomiast tutaj też dzięki samej budowie jakby tego miernika, no możemy zobaczyć jakby dokładniejsze odczyty.
Tak, można wyłapać jakieś pulsowanie na przykład, no coś, co w K dwa nie byłoby możliwe, bo na przykład na poziomie konkretnego, konkretnej diody, no wiemy, że to tam po prostu jest albo tego nie ma, natomiast tutaj no można już tak bardziej precyzyjnie odczytać.
Tak, jest, jest precyzyjniejszy. Jakby to też, to też wpływa na to, że jak mamy odczyty na K dwa, to jakby no jest spoko, ale jak mamy odczyty na tym, no to już jest mocno.
Tak, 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 no to wtedy wiemy, co robić, nie?
No, <laughs> tak.
Wtedy wychodzimy z budynku i ten.
<laughs>
No dobra, no to chyba tyle tak naprawdę w temacie I M F-ów, bo tutaj jakby tak, no mierzą zmiany w polu elektromagnetycznym i tak naprawdę na tym można by zamknąć odcinek.
No nie ma co się rozwijać dalej na, na ten temat, nie? <laughs> Tak.
No ale powiedzmy, że chcieliśmy to jakoś rozwinąć i
Przybliżyć wam trochę działanie tego, bo korzystamy z tego w każdym odcinku, a tak naprawdę możliwe jest, że nie wiecie nawet, co to robi, nie?
tak. Tak, no nieraz nam się, nas się ludzie właśnie pytają, jak, do czego to służy, jak to działa, dlatego no, myślę, że warto coś takiego też opowiedzieć. Aha, jedną rzecz jeszcze możemy powiedzieć, jak my to robimy, nie? W sensie, bo my, my zawsze jak wchodzimy do danego budynku, no to robimy ten obchód, nie? I M F, z I M F-ami.
Tak, tak.
Naszym celem, naszą jakby koncepcją na rozpoczęcie w ogóle badania jest to, żeby znaleźć hotspota, czyli jakieś miejsce, w którym może potencjalnie znajdywać się jakaś większa aktywność, więc jeżeli wejdziemy do pomieszczenia i I M F-y nam pokażą jakieś skoki, no to z dużą do-, dozą prawdopodobieństwa, nie, no po prostu tam zaczniemy jakąś już taką dokładniejszą yy, sesję robić, nie?
Tak, tak. Właśnie zawsze się rozdzielamy. Ja pójdę z jednym, Daniel z drugim, no i próbujemy, nie?
Tak, tak. No, no ale póki co to myślę, że i tak yy, powiedzieliśmy chyba wszystko, co się dało na temat I M F-ów, ale gdybyście mieli jakieś pytania albo jakieś swoje uwagi, to yy, sekcja komentarzy jest oczywiście wasza.
Tak, jak macie pomysły na jakieś inne filmy, które możemy nagrać, może nawet wiecie o jakiejś miejscówce, którą chcielibyście, żebyśmy odwiedzili, albo chcecie się dowiedzieć jeszcze czegoś u nas w takiej formie, to też również zapraszamy właśnie do pisania w komentarzach pomysłów.
No, zde-, zdecydowanie tak. No i co? Tym miłym akcentem się na dzisiaj z wami żegnamy i do zobaczenia przy kolejnych materiałach, może już niekoniecznie z kanapy, tylko z nawiedzonego domu.
Podążajcie z nami.
Szlakiem.
Tajemnic.